Madness, madness, madness.
Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed dwa. Tu nam jakiś Rumun przygrywa, tam są jakieś kurtyzany. Ja przypominam oczywiście o kciuku w górę i subskrypcji kanału, komentarzu oraz kliknijcie sobie w dzwonek, by być z moimi filmikami na bieżąco. No i dobra, lecimy, tylko gdzie my mamy lecieć, bo niezbyt pamiętam, zwłaszcza że pobierało mi się przed chwilą tysiąc pięćset procent tej gry. Tak jest, jak ktoś nie wierzy, zapraszam na fanpage, tam macie screena z tego właśnie momentu, gdzie gierka pobierała mi się w chuj długo. Dokładnie tak, lecimy tutaj, znacznik zaznaczony. To jest tamta miejscówka chyba, nie? Sorry my friends, nie chciałem. Myk. Myk. Dobra, hmm, jak tam będę mógł wejść? Jakoś na pewno. Hmm. Tu jest pióro w ogóle. Jak tu się zawisało? Control, Shift, o, Shiftem, dobra. Okej. Hmm, hmm. Ja tu jestem w stanie jakoś wleźć. Tu jest jakaś miejscówka. Dobra. Hmm, tu jest możliwość, dobra, okej. Zawiśnijmy. Nie, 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 nie. Tak, tak, o. Tutaj. Dobra, tu. Teraz w lewo. Okej. Teraz tutaj znowu w lewo, tu do góry. Znowu w lewo, hopsa, hopsa. Tam było to piórko, to sobie po nie pójdziemy od razu też. Przy okazji, jak już tu się wspinamy. Dobra, dupsko mnie zebraliśmy, więc jest gites. Okej, tu do góry. O, tu nie wskoczysz, tak? To trzeba jakoś się obejść. O, dobra, tu jest wejście. Już bardziej skomplikowane są te wejścia, kurczę. W jedynce to tak hopsa, hopsa i byłem na górze, nie? A tutaj trzeba pokombinować. Dobra. Jest kolejna. A, okej. Myślałem, że tu już wejdę. A tu surprise, motherfucker. Czyli jednak nie tędy. Może jednak tędy się uda. Nie. Okej. Co mam? A, tu jest, dobra, nie zauważyłem. Czyli muszę zejść troszeczkę w dół. Nie. Lol. W dół? Nie, no jak? Czekajcie, no.
No tu nie przeskoczę na górę. A tu mogę wejść ten tylko. Hmm. Moment, czy ja jestem ślepy, czy kurna tak mnie rozbawiła rozmowa na Facebooku przed chwilą, że... Nie. Nie no, kurna. Da fuck? No, nie ma opcji, żebym tu... No kurwa, zgłupiałem, nie? Dobra, jebać. Idziemy dalej. Możliwe, że jeszcze nie poznałem jakiegoś skoku czy czegoś w tym rodzaju. Dlatego tam nie mogę wejść. Dobra, tu mamy jakiś znacznik. To pójdźmy do niego, oznaczmy sobie go przy okazji. Ktoś nas wykrył, ale mam to w dupie. Niezbyt mnie to obchodzi. Siemandero.
Did I just see that? I must be working too hard.
A tu, dobra, myślałem, że to ten koleś, a to ten.
Ezio, about time you got here.
Siemanko.
We found Bernardo Baroncelli.
Ottima notizia. Tell me where he is and I'll see that he's dealt with.
That's the trouble. Lorenzo actually had him arrested days ago, after being returned to us from Constantinople, but he escaped. We believe him to be somewhere inside San Gimignano.
Va bene. I'll see if I can't pin him down.
How do you expect to succeed where the rest of us have failed?
I have my ways.
Enter. A, spacja. Dobra. Spierdzielaj, grajku. Nie będę dziewczyn wynajmował, no.
Just need to take things one day at a time. He'll get bored, lost, confused, distracted, killed. It'll be okay. And if he does come, if it happens, I keep moving. Never in one place for long. Only, only how to sleep, when to sleep, where To sleep. The guard tower, perhaps. They'll think me mad. They don't know. I'll pay them, yes. Then what will it matter? All they care about is coin. All anyone cares about is coin. Good for the Brotherhood, good for me. Safer this way, yes. Yes, I'll ask, and then... And then I will be protected. We'll meet when it's time. And I'll leave this place. Free. In time. In time. Wait, what is that? I saw something. Another Mercenario come to spy on me. No, no. Just my nerves. Hard to stay calm, knowing that he seeks me. I must stay focused, and soon this will be done.
Let them have it.
Soon. He's here! Help!
Gitara siema. To było proste. Jak można wynająć tych ziomeczków, to...
I knew it.
Where is Jacopo?
So you can do to him what you've done to me?
There is still time for you to clear your conscience.
We gather at the church when a meeting is called.
Mi duole dover giungere a tanto. Requiescat in pace.
To nie jest zadymka fiu fiu. Dobra, spadamy stąd. Jak ja kurna tutaj czysty jestem. O, myk. I już mnie nie widać. Dobra. Lecimy dalej. Kolejny znacznik jest tam. Ojej, spadło mi się. A! W ogóle jest za miastem już ten znacznik, tak? Mhm. Może się udamy po prostu do przewoźnika. A gdzie to ma iść? A, początek wspomnienia to jednak nie. Dobra, okej. To jednak pójdziemy sobie z buta. Mogłem wziąć konia zawsze, no ale... W sumie można by się też do willi udać, bo mamy dużo hajsu i pewnie tam się ten zebrało też sporo. Tego może jednak... O, skrzyneczka przy okazji, spoko. dwieście pięćdziesiąt. Patrz.
Mm, willa. O panie, jak ty cztery bierzesz, to, to ja od razu jadę. To nawet bez zastanowienia. Myślałem, że więcej bierze, a tu surprise cztery tylko. Dobra. Jesteśmy w naszej willi. Pobiegnijmy sobie odebrać hajs i ulepszmy tą miejscówkę. Przy okazji zobaczymy... A, ulepszymy sobie kowala. Myślę. I dzięki temu będziemy mieli tańsze itemki tam i wtedy pójdziemy sobie kupić. To chyba najrozsądniejsze. Najrozsądniejsza rzecz, jaką można zrobić. Dobra. Bierzemy hajs. O panie, piętnaście tysięcy. To niezłe tutaj. Hajsy się wzięły, znalazły.
Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Dokładnie tak. Chciałbym luknąć na listę. I ulepszyć naszego kowala. Dobra. Czy coś jeszcze?
Buon viaggio!
No chyba nie. Wartość wzrosła o dziewięć tysięcy. No i gites. I to kurczę się szanuje, to się respektuje. Dobra, teraz lecimy do kowala, żeby wydać u niego hajsa trochę. O! Ten. Tego nie widziałem wcześniej. Dobra, pójdźmy jeszcze to postawmy przy okazji. W dobrym miejscu. Dobra, czy to tutaj? Nie. Tu już stoją oba. Tutaj również stoją oba. Więc wniosek będzie to tutaj. Dobra. Co tam mamy? Dwa tysiące. Spoko. A, jeszcze piórko trzeba by było oddać. Bo w sumie nie wrzuciłem go. O Jezus. Matko kochana, no. Dobra. Trzymaj kolejne piórko. To też jest jakiś tam wzrost.
Wartości miasta. Ok, mamy pięć tysięcy, więc pójdźmy wydać troszeczkę w pancerz. Tyle razy tutaj przebiegałem i nie zauważyłem wcześniej tego. No cóż, tak to bywa. Ok. Tak, chcę skorzystać z usług. Najpierw sobie naprawmy. Naprawmy wszystko. Teraz zbroję sprawdźmy. Dobra. Czy coś jeszcze? No tutaj troszkę to drogie już, ale tutaj mamy zbrojenie. Hmm. Tak średnio.
Come and see me next you pass this way.
Dobra. Yy, jeszcze zajrzyjmy sobie tutaj. Tu chyba nic nie było. A.
Not what you were after. I understand.
Apteczki tak średnio potrzebuję. Zobaczmy, czy w ogóle tutaj... Tutaj były obrazy, z czego co pamiętam, to nic tutaj nie ma. Dokładnie.
Care for all.
Mm. Nie mogę się uleczyć, bo mam w sumie wszystko. Yy, kupmy i kupmy. Dobra. Apteczki też już mamy.
You should feel better. Take care.
I polećmy jeszcze do
Peace, friend. What's come over you?
willi, żeby ulepszyć coś możliwe, że się jeszcze da, bo mamy dwa tysiące pięćset. Tutaj hajs. Okej. Siemasz?
Buongiorno. Salute, Ser Ezio.
Salute!
Shall we take a look at the list?
Tak, dokładnie. Dobra. Mamy dwa tysiące pięćset. No tego nie zrobimy, tego też nie. Krawiec dwa tysiące pięćset. No tu akurat pyknie. Kopalnia nie. Studnia cztery tysiące. Dobra, no to myślę, że krawca sobie ulepszymy, nie? Żeby tutaj było gites. Jak już mamy hajsik, to...
Buon viaggio!
Dobra. dwa tysiące wzrosło, spoko. I to się ucieszą z tego. Okej, zobaczmy sobie na mapkę. Jest tu jakaś... Sanktuarium, okej. Mamy się teraz udać do, do Toskanii, dobra. Do Toskanii mamy się udać, więc sobie teraz tam pobiegniemy, a właściwie pojedziemy konno. Dzięki, już wszystko od was kupiłem, więcej nie potrzebuję.
O, ciekawe, czy nam starczy hajsu. No w sumie nie wiem, gdzie dokładnie to... A, dobra, już wiem. Tutaj będzie najlepiej się udać. Bo to było chyba tam po prawej stronie, jeśli się nie mylę. Dobra. Tak. To było w tamtym kierunku. Przydałoby się też tutaj jakąś mapkę ze skarbami znaleźć. Ze skrzynkami.
Careful, please, giovane signore.
Daleko nie ma, więc sobie pobiegniemy. Przez pole. No oni tu coś sieją. Tak mi się przynajmniej wydaje, ja nie ze wsi, więc nie wiem za bardzo, jak wygląda, kurczę. Może sobie to odkryjemy jeszcze, jakoś się uda. No, jest skrzyneczka przy okazji. Ah, sorki. No już jest czterdzieści sześć tysięcy, no jest. A jeszcze praktycznie dobrze stamtąd nie wyjechałem, a już kurczę hajs jest do odebrania, nie? Dobra. Sorki za to kichnięcie, ale kurczę, uczulenie mnie zaczyna brać, teraz będę często pociągał nosem, postaram się to jakoś powyciszać, powycinać. Ale niestety uczulenie mnie bierze i nic na to nie poradzę. Dobra, gdzie my tutaj się dostaliśmy? Do jakiegoś medyka, ta?
Over here, Ezio. All who need aid are welcome here.
Siemasz, siemasz. Dobra, początek wspomnienia.
We found Archbishop Salviati. He's barricaded himself inside that villa. Take some of my men. Use them to clear the fields. Then find a way over the wall so you can open the gates.
Ah, command over my own army. A nice change of pace from the usual sneaking and stabbing. I like it.
Mi się też to podoba.
Grazie, Capo.
After you.
The jug of good Chianti to bring a certain man your head. A fair price.
Stop wasting the lives of your men! Vattene! Vattene via! All that awaits you here is death! Turn back!
This trash is dealt with.
No i to kurde się rozumie, nie? Mamy własną armię,
How vile! God damn your soul!
która będzie za nas robiła wszystko praktycznie, nie? Ale dobra, mamy się dostać przez bramę.
May you soon rot in hell!
To może być ciekawe.
All right, go.
They messed with the wrong crew. This trash is dealt with.
To mi się podoba, nie? Tak to ja mogę chodzić, nie? Poważnie. Kurde, zarąbiste. Petardy dymne. Jest. Dobra, kolejny do przeszukania. Zobaczmy, co on tam miał. Też petardy dymne, spokojnie, cztery floreny.
Give them something to think about.
That is not a real guy.
Stop a moment!
Hold, I say.
We're being attacked! What's wrong? Yes, you're still breathing.
Okej. Jak moja armia to kozaki same.
Eccolo! There! There!
This won't take long.
Jak moja armia to same kozaki, patrzcie. Wszystkich żeśmy tu wykończyli. Wszystkich. No oni się tam jeszcze biją. Spoko. Żaden problem, oni niech się biją, ja sobie tych spolutuję. Ten gdzie jest? W domku? O, skrzynka. Darmowy lucik nigdy nie zaszkodzi. No, dokładnie, trzysta dwa.
Get down them! I'm losing him! There!
To niezły koleś. Twoich kumpli tu pomordowaliśmy, a ty żeś nawet dupy nie ruszył, nie? <laughs> Gorzej, że moja armia gdzieś pobiegła. Tam jest, dobra. Co oni tam robią? Co, oni się zbugowali gdzieś tam? Lol. Jaja sobie robicie chyba. To mi się wydaje. No dobra, to sobie wezmę inną, nie?
Giusto.
Dobra, potrzebujemy jakoś się dostać. Nie tego.
You! That traitor ran from the field at Verona! Stop a moment. Many of my brothers died that day! Stop a moment.
Nie mogę go dźgnąć w plecy. O dobra, udało się. No ziomek, no. Ty się tak ruszasz. Dobra. Musimy jakoś się dostać do środka, nie?
W ogóle widać przez bramę wszystko. Że tutaj ich pomordowaliśmy. Ja ich tu przeszukuję. A tamci se chodzą na lajcie, nie? Za płot, za murkiem. I mają wszystko w nosie, nie? Dobra. Mm. Mhm.
There he is! Don't worry!
Dobra, nadal nie wiem, jak tam wejść do środka. Mam nadzieję, że nie będę musiał resetować. O, tu kolejni łażą.
Got you! He's there, on him! Will soon decorate the piazza!
Jak to jacyś amatorzy byli walk, kurde, wręcz. Ale kuźwa, zobaczcie, jakie mam wykrycie, nie? siedemdziesiąt pięć procent prawie. Trzeba po tym murku wskoczyć na sto procent, nie?
Tell me about it. There he is!
Uuu, dwóch naraz, elo. No niby miałem armię, ale mi się gdzieś tam zbugowała, nie? Po drodze. Moja armia. Wynajęta. Dobra, myślę, że tutaj sobie zakończymy. Ja spróbuję jeszcze luknąć, gdzie jest moja armia wynajęta. Gdzie oni poszli. Jak ich nie znajdę, to wtedy weźmiemy i wbijemy tam z kimś innym. No i na razie to by było tyle w tym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostawcie oczywiście kciuka w górę, subskrypcję kanału, komentarz i kliknijcie sobie w dzwonek, by być na bieżąco z filmami. Trzymajcie się. Na razie.
Madness, madness, madness.